Nie wiem, na ile jeszcze wytrzyma bateria. Mam w planach jeszcze dzisiaj te dwa filmiki takie króciutkie, czyli drugą część kolorów, kolor kremowy, czyli ecru, oraz filmik, kolejną część, bodajże drugą, odnośnie napoje w perfumach. I konkretnie mi tu chodzi o nuty alkoholowe. Rum, whisky, nuty drinków. Tylko nie wiem po prostu, na ile bateria wytrzyma, w zasadzie nawet nie tyle bateria, to po prostu widzę, że się wyczerpuje miejsce na karcie. Jeżeli chodzi o kolor kremowy, to że się tu posłużę moją ściągą, żeby już nie tworzyć teraz na świeżo nowych skojarzeń. Z koloru kremowego co wybrałam? A więc wybrałam ten oto Lubin Korrigan. Swoją drogą flakonik też ma kremowy. Ten zapach jest niesamowicie, niesamowicie taki pozytywny. Jest drzewny, jest słodki, jest taki mleczno-ryżowy, czuć nutę whisky. On jest po prostu niesamowity. On nie jest bardzo trwały, ale to jest zapach po prostu... To jest marzenie. Nawet powiem tak, że nawet wyczuwam w nim trochę nuty mleka skondensowanego, więc też będzie fajnie wpasowywał się filmik z nutami mleka skondensowanego. Jest po prostu przecudowny i jestem niesamowicie zadowolona, że mam ten zapach. Ten zapach jest piękny, jest właśnie taki mleczny, jest kremowy, jest ryżowy i jest ta nuta whisky, która dodaje charakteru. Po prostu to jest cudo, jeżeli chodzi o markę Lubin. Zresztą, jeżeli chodzi o markę Lubin, ma przepiękną ambrę Akad, ma przepiękny zapach taki właśnie z nutą rumu, który wspominałam w zapachach pirackich, czyli Idol. No po prostu bardzo ciekawe kompozycje, często takie idące w stronę orientów i w większości bardzo trwałe. Drugie skojarzenie, tu się jeszcze posłużę ściągą. Drugie skojarzenie i trzecie to są zapachy w takich podobnych klimatach i one faktycznie są takie, one są kremowe, one są takie bardzo cielesne, takie bardzo właśnie kobieco-mleczne, takie <laughs> kobieco-mleczne, kobieco takie właśnie mleczno-kwiatowe, takie właśnie otulające, ale tą mlecznością. To nie są jakieś nuty takie bardzo mocne, bardzo killerowate, to są zapachy też, które się pojawiły w filmiku o piżmie, nutach mlecznych, nutach kremowych. Jeżeli ktoś oczywiście nie oglądał, to zapraszam, tam są dwie części. Bardzo dużo takich różnych zapachów właśnie, czasami zbliżonych, czasami różnych. I tutaj wybrałam do nut kremowych, znaczy nut kremowych, do koloru kremowego Noe Cacharela, bo ten zapach tak mi się kojarzy, nawet bardziej niż z bielą, to właśnie z kolorem kremowym z Ecru. On jest taki właśnie mleczny, I wybrałam mleczność podobną, z taką trochę też z waniliowością, ale wszystko w takich podobnych klimatach. To jest Donna Karan Pure, ten klasyczny. I to były moje skojarzenia z kolorem kremowym, ale tak jak powiedziałam, z tą bielą i z tym kolorem ecru, to niektóre zapachy tak jakby kołaczą się, to znaczy może tak, część można by było dać do kremowego, ale już niekoniecznie z kremowego do białego, znaczy zależy, który zapach. Noa może bym dała jeszcze do białego ewentualnie. Natomiast już taki Korrigan jest on dla mnie, już nawet nie mówiąc o flakonie, że nawet już jest tak odwzorowany, że też kremowy, ale on po prostu bardziej mi się kojarzy z kolorem kremowym. Jeżeli chodzi o Pure DKNY, on ma domieszki wanilii, więc on też mi się bardziej wpasowuje w klimaty koloru kremowego. Natomiast Noę mogłabym dać jeszcze do koloru białego, ewentualnie tutaj, chociaż mówię, ale ona mi się skojarzyła bardziej z kolorem kremowym. Z białym miałam inne skojarzenia. Prawdopodobnie jakbym dalej w cudzysłowie wałkowała kolor biały, to pewnie i by Noa przyszła mi na myśl. Natomiast tu chodzi o te pierwsze skojarzenia. Dziękuję za uwagę.